Antku, a co było dla Ciebie najważniejsze spotk- na spotkaniu w Polonie?
Możliwość wykorzystania sztucznej inteligencji do powiązania rozmaitych rodzajów zbiorów, co zasygnalizował Łukasz Kozak z Biblioteki Narodowej. Znaczy, że są takimi pionierami w, w Polsce rozwiązań analizy zbiorów za pomocą sztucznej inteligencji i, i możliwości powiązywania na przykład rozmaitych rodzajów, rozmaitych typów zbiorów.
Tak? Uczenia się maszynowego.
Tutaj była mowa o tym, że nagrania pieśni można by automatycznie powiązać z, z Kolbergiem. No to jest, wydaje mi się...
Bardzo ambitny pomysł. Natomiast to, co mi się wydawało najważniejsze i takie kluczowe dla nas na teraz, to taka nie, niezwykła otwartość tej instytucji na współpracę z innymi mniejszymi instytucjami, które potrzebują skorzystać z infrastruktury, serwerów, yy, przechowywać swoje zbiory yy, gdzieś i Biblioteka Narodowa może być takim miejscem, yy, gdzie te zbiory można przechowywać i skutecznie, fajnie udostępniać. Nazywam się Marta Tarnowska. W projekcie Archiwa Dostępne jestem koordynatorką i badaczką. Zależy mi na tym, żeby archiwa dźwiękowe muzyki tradycyjnej, zarówno zgromadzone w instytucjach publicznych, jak i te gromadzone przez organizacje społeczne, były szeroko dostępne. Spotykaliśmy się z przedstawicielami Biblioteki Narodowej, Polony oraz Finy, Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego, żeby dowiedzieć się, jak to się robi, żeby dobrze i skutecznie udostępniać swoje zbiory. Te dobre praktyki udostępniania potrzebne nam są zarówno do tego, żeby dowiedzieć się, jak opracowywać i udostępniać nasze zbiory, od kogo możemy się tego uczyć i gdzie fizycznie przechowywać nasze zbiory, jak i do tego, żeby przekonywać i zachęcać inne instytucje, żeby w równie dobry sposób udostępniały swoje zbiory dźwiękowe.
W Bibliotece Narodowej zwrócono uwagę na istnienie systemu Akademika. To są końcówki informatyczne, które umożliwiają udostępnianie zbiorów Biblioteki Narodowej, do których nie ma praw do udostępniania publicznego. To znaczy nie mogą zostać udostępnione w internecie, ponieważ prawa nie wygasły, natomiast mogą być udostępniane w ośmiuset placówkach w Polsce. To jest bardzo dużo, zwróćmy uwagę. I to, to dało asumpt do myślenia o tym, że to mogła być bardzo ciekawa droga do udostępniania takich zbiorów muzyki tradycyjnej, do których no, mamy tak silne wątpliwości co do praw, że nie ma możliwości opublikowania ich.
Nazywam się Antoni Beksiak. Jestem jednym z uczestników przedsięwzięcia Archiwa Dostępne. Naszym celem jest sprawdzenie i zwiększenie dostępności do archiwów muzyki tradycyjnej, muzyki polskiej wsi. Wydaje mi się najciekawsze i najistotniejsze w naszych spotkaniach zaobserwowanie pewnego rodzaju zmiany, zmiany mentalności, zmiany paradygmatu. Biblioteka Narodowa udostępnia w tej chwili pliki z Polony w pełnej rozdzielczości na żądanie użytkownika, nie przerzucając na niego kosztów technicznych, które ponosi, bo musi je wyciągnąć z magazynu, z nośników fizycznych. Koszty techniczne bardzo często są przeszkodą do bezpłatnego udostępniania i instytucje wykorzystują możliwość obciążenia użytkownika kosztami technicznymi.
Jeszcze ciekawszym rozwiązaniem, które się pojawiło dzięki spotkaniu z pracownikami Finy, jest to, żeby te materiały udostępniać, tym bardziej właśnie między innymi po to, żeby móc aktywnie, starannie poszukiwać właścicieli praw do tych materiałów. Przy udostępnianiu tych materiałów po prostu jest adnotacja, że instytucja nie posiada tych praw i że poszukuje i prosi o kontakt osoby, które mogą coś na ten temat wiedzieć. Jest to procedura opisana w dyrektywie unijnej dotyczącej dzieł osieroconych i zdaniem głównej kustosz Finy z powodzeniem może być stosowana w przypadku dzieł o nieuregulowanym statusie.
Wydaje mi się, że tutaj jest ważny bardzo wątek, który też w tych naszych spotkaniach wypłynął, tego, że nie wystarczy udostępniać. Bardzo ważne jest upowszechnianie, czyli już kiedy jest ten dostęp, to jeszcze działania na rzecz tego, żeby zainteresować odbiorców potencjalnych tymi materiałami. Nazywam się Anna Jurkiewicz. Z naszych spotkań w ramach tegorocznych działań bardzo ważnym dla mnie wnioskiem było to, że instytucje, które odwiedziliśmy, mają częściowo te same problemy, z którymi mierzą się osoby z organizacji społecznych i na przykład regionalnych ośrodków, które dysponują archiwami muzyki tradycyjnej. Najważniejszą przeszkodą do dostępności archiwów nie jest digitalizacja i te aspekty techniczne, tylko często różne przeszkody prawne i że stosują w swoich praktykach różne rozwiązania, które mimo wszystko pozwalają nie zamykać zbiorów, tylko udostępniać je.
Inne są problemy związane z posiadaniem nośników analogowych, to znaczy naprawdę trzeba posiadać wiedzę o tym, co z jakiego nośnika można wyzyskać, jak to zdigitalizować i tak dalej. Przy posiadaniu nośników cyfrowych właściwie problem archiwizacji to jest problem uporządkowania zbioru. Nazywam się Małgorzata Bieńkowska. Zajmowałam się kontaktami z organizacjami społecznymi posiadającymi zbiory dotyczące muzyki tradycyjnej. Moim celem było rozpoznanie problemów dotyczących opracowywania tych zbiorów, ponieważ chcielibyśmy zaprojektować dla tego środowiska cykl szkoleń, który ułatwi nam opracowanie, archiwizację zbiorów.
Jeśli kogoś z Was interesuje temat archiwów i chcielibyście poznać bardziej szczegółowe wnioski z naszych spotkań z instytucjami publicznymi, to zachęcamy do lektury artykułów na portalu muzyka tradycyjna kropka p l.